Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. W dzisiejszym odcinku jedziemy przetrząsać siano. Już tutaj trzydziesteczka się grzeje. I co? Jedziemy. Podnosimy i jedziemy. Nic nie jedzie, można jechać. Dobra, czekajcie widzowie, ja sobie muszę tutaj biegi zregulować. Dobra, jest dobrze. Także no co, jedziemy. Widzowie, zostawcie suba i łapkę w górę, bo brakuje jeszcze około 20 subskrypcji do live'a, czyli do wbicia 50 subskrypcji. Także widzowie, proszę was, zostawcie suba i łapkę w górę. Łapki w górę nie musicie zostawiać, ale na subie mi naprawdę zależy. Także jakbyście zostawili, to by mi było bardzo miło. A ja sobie już tutaj to rozkładam, włączam. No i co? Jedziemy. Wjeżdżamy i rozjeżdżamy. Dobra. Przetrząsa się wszystko. To dobrze. Widzowie, mogłem sobie w drugą stronę pojechać, ale już tak pojadę. I widzowie, możecie napisać w komentarzach, czy byście chcieli jakąś drugą serię, albo czy byście chcieli serię z GTA. No ale pewnie może sobie pogramy w GTA co nieco. No ale wiadomo, że będziemy grać w farminga, bo to jest bardziej taki farmingowy kanał założyłem, bardziej dla farminga, żeby promować farminga. Nie żadne inne gry. No ale mogę dla was widzowie zagrać, nie wiem, w GTA. Będę jeden odcinek GTA, drugi odcinek Farming Simulator.
Dobra, jedziemy. I widzowie, jak mi się uda od twórców farminga zdobyć jakiś trailer z farminga 25, to wam na pewno wrzucę, pokażę, bo już są porobione tam fotki, trailer. Także jak mi się uda, to jak mi się uda je no jakoś znaleźć, albo mi dadzą, no to wam pokażę, widzowie. Dobra, zawracamy. I teraz sobie tutaj wjeżdżamy. Dobra. I widzowie, jeszcze raz bym wam chciał przypomnieć, żebyście zostawili suba i łapkę w górę. Dobra. Poprzetrząsywane. I teraz pytanie, czy tutaj 30 przejedzie. Może sobie wjadę na tamto płytkie. Na tą stronę lepszą. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Jest, przejechała. Dobra, jedziemy dalej. Tu, tak, tak. I jedziemy. Dość szybko nawet się robi takim przetrząsaczem, chociaż że jest mały tylko do 30, ale dwa pokosy naraz. No to nawet dobrze. I to jeszcze takie większe pokosy.
Bo z rotacyjnej, no to brało 4 naraz pokosy. 4, 3 naraz. Coś takiego. Dobra, idealnie. Wszystko się tutaj nam robi. I tu sobie wjedziemy. Widzowie, możecie napisać hashtag. Jaki by tu hashtag wybrać? No niech będzie sianokosy. To jak napiszecie, to wam przypnę serduszko do komentarza. Czekajcie. Bo tu sobie nie poprzetrząsałem trochę. Dobra, jedziemy. Także hashtag sianokosy. Komu się chce, to niech napisze, a wam przypnę serduszko pod ten komentarz. Widzowie, okej. Już wychodzi 7 minut odcinka. Ja tak teraz praktycznie robię no 10-15 minut odcinka, 12. <clears throat> Żeby wam tak nie robić długich filmów, żeby były no trochę ciekawe, trochę takie, bo niekiedy są nudne, a niekiedy są ciekawsze. Wolę robić takie krótsze, żeby was nie zanudzać i żeby się wam to chciało oglądać. Dobra. Teraz sobie tutaj wjeżdżamy. O, tu jeszcze nie poprzetrząsało. Teraz tu.
Dobra. I widzowie, jeszcze nie kupiłem, ale pojadę kupić nową zgrabiarkę, bo tamtą no już wystawiłem. Mówiłem wam w tamtym odcinku, że kto chce, to może kupić. No ale już jeden taki gościu się zgłosił, że chce kupić, że bez negocjacji. Także już tyle. Ma przyjechać jakoś za godzinę. Pytałem się go, czy mogę nagrywać, ale jak nie chciał, to go nie będę wstawiał do internetu, bo wiecie, później można mieć z tego problemy. Dobra, skręcamy. Właśnie tą zgrabiarkę sprzedaję. A w kolejnym odcinku no już będziemy zgrabiać nową zgrabiarką. Dobra, odstawiamy. Przetrząsacz. I przygotowywuję 30 do wyjazdu. No bo pojadę kupić 30 nową zgrabiarkę. A w dzisiejszym odcinku, widzowie, to by było na tyle. Widzimy się w następnym odcinku, w którym będziemy zgrabiać. No i co? Dziękuję wam za uwagę. No i nara.